Witam wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Jak widzimy, koledzy, znajdujemy się na wspólnym gołębniku Giewont. Jutro mija ostatni dzień przyjmowania gołębi. Tam jeszcze kilka drużyn koledzy mają dosłać. Więc, e, więc to jest właśnie już, że tak powiem, ostatni dzień. Jak widzimy, już praktycznie regały pełne. Gołąbeczki są już, jak widać, połączone wszystkie trzy boksy, więc e, będziemy pomału już tipesować te, te gołębie, bo już razem latają. Tutaj mamy w ostatnim boksie najmłodsze gołąbki. Yy, yy, za chwilę rozpoczniemy karmienie, pokażemy wszystko kolegom, jak to wygląda. No na razie, jak widać, tak gołąbki wyglądają. Uważam, że całkiem przyzwoicie. No tutaj tak dla przykładu wzięliśmy gołąbka jakiegoś do ręki. Tu mam gołąb o numerze P L zero trzysta dwa sześćset osiemdziesiąt siedem, niebieski gołąbek. No już widzimy, puścił lotko jedno, taki ładny, czerwony, od dołu oczywiście, nic im nie brakuje. Złapiemy może kilka, może ktoś sobie tam rozpozna. O, tu jest fajny gołąbek, a tu jest jakiś D V zero dwa siedem trzy trzy, dwudziesty pierwszy rocznik, sto osiemdziesiąt pięć. No jak widzimy, raz, dwa, trzy piórka, przytrzymał. Akurat rozpoczęliśmy już takie praktycznie codziennie w miarę intensywne te obloty, więc gołębie już troszkę niektóre właśnie zatrzymały pierzenie, no i dobrze o to nam chodzi. Te gołąbki będą latać teraz praktycznie codziennie, o ile warunki atmosferyczne będą pozwalać, no bo też z tą pogodą jest, jest różnie tu u nas. No i cóż, za chwilę rozpoczniemy karmienie, pokażemy kolegom. Ja tak w bluzie, w kapturze, no bo jak się chodzi karmi, to po głowie wszędzie gołębie latają, także yy, dlatego tak się ubrałem. Dobra.
Welcome to the One Love Race Giewont. Uh, we connected three of these boxes together and we are planning to um, chip all the pigeons, uh, and uh, now we will show how we feed them.
No i tutaj, jak widzą koledzy, właśnie przygotowujemy karmę. W tym momencie tak dajemy białkową, czyli groszki, setka z firmy Mrowca. Już wcześniej dałem lekkostrawną, czyli to jest ta karma.
Ta lekkostrawna, oczywiście dodatek jęczmienia. Taką puszkę po prostu łączę tak. Jęczmień, lekkostrawna i groszki. Do tego jakieś pół puszki dodajemy właśnie tej super diety, takich drobniejszych. Ale jak widzimy, koledzy, już przechodzimy lekko na, na taką karmę już troszkę mniej białkową, z dodatkiem już lekko kukurydzy, żeby trochę bardziej energetyczna była ta karma, żeby te gołębie już coraz więcej trenowały, no bo o to też nam chodzi, żeby pomału się rozlatały. Więc w ten sposób jest przygotowywana karma i taką karmę właśnie jedzą gołębie. Mniej więcej to tak wygląda. No to jest akurat w takich mniejszych porcjach to zrobione, no ale tak ta karma wygląda. Oczywiście witaminy, minerały, te zioła i to wszystko to już nie będę się powtarzał, bo to już koledzy znają. Także tyle, zaraz pokażemy, jak karmimy. Jesteśmy już z przygotowaną karmą w boksie numer dwa. No i rozpoczynamy karmienie. Tak jak koledzy widzą, te karmiki piętrowe. Jeszcze troszkę resztki ziółek zostają. Te zioła cały czas używamy. Te piętrowe karmiki pozwalają właśnie na, że tak powiem, lepsze, lepszy dostęp do karmy. Poprosimy tam o dzwonek.
No już jesteśmy, koledzy, w kolejnym boksie. Tam już ładnie gołąbki jedzą. No i sypiemy następny boks. Dziś dostawałem minerały. Widać jeszcze jakiś karmik jest czerwony po minerałach. No jak widać, tam już gołąbki mocno atakują. Ja je jeszcze woliery wyproszę, że tak powiem, wszystkie na czas karmienia właśnie przymykamy woliery. Właśnie koledzy, poprosimy tu kamerę. Te roletki są właśnie spuszczane na czas karmienia, tak żeby któryś gołąbek nam tutaj nie prze, tak powiem, przeczekał karmienia we wojlerze. Chociaż one ochoczo w miarę idą, no teraz troszeczkę się spłoszyły, bo nas dwóch tu jest, kamerzysta i ja. Nie wszystkie może są do tego przyzwyczajone, ale widzę, że te, które chcą pojeść, to jedzą. To już w ostatnim czasie troszkę mocniej im sypiemy, ponieważ niektóre gołąbki też jak na wypuścimy pierwszy raz na oblot, zdarza się, że nam tam kilka na dachu zostanie, nie umią jeszcze wszystkie wchodzić. Więc sypiemy więcej tej karmy, żeby każdy pojadł, taki później spóźnialski, czy jakiś co, co dojdzie, bo nie wchodzi od razu na dzwonek, tylko wchodzi sobie na przykład później wieczorkiem, żeby też miał co zjeść. Także w miarę to wszystko jest w ten sposób rozplanowywane.
No już jesteśmy, koledzy, w trzecim, czwartym, przepraszam, boksie. Jak widzimy, tu gołąbki nawet przelatują. Tam już prawie zjadły. I tutaj jeszcze im dosypujemy. Jedzą do woli, tak żeby troszkę zostawało w karmikach, tak jak mówiłem. Także one sobie już przelatują. Czasem przymykamy, żeby nam za dużego, że tak powiem, kociołu się nie robiło w jednym boksie. Nie nawaliło się ich za dużo, ale ogólnie one sobie, widzę, dość fajnie radzą. Także sypiemy kolejny boks. Oczywiście te gołębie, które latają, są oblatane, to dostają już taką lżejszą trochę karmę, żeby też nie były takie ciężkie, bo czasem to z dachu na dach nie mogą przeskoczyć. Więc tu już dostają lżej trochę, żeby je trochę zachęcić do latania. Oczywiście to jest wszystko w granicach normy, żeby też zbyt ostro na razie nie trenowały, żeby też nie było jakichś niepotrzebnych odlotów albo coś, więc tak regulujemy tą karmą, obserwując je. Jeżeli widzimy, że zbyt mocno się podnoszą, to dostają troszkę mocniejszej karmy. No oczywiście karmę nie pokazałem, ale zwilżyłem też właśnie posypką od kolegi Jarka. No i oczywiście zwilżyłem nie posypką, tylko posypałem, a zwilżyłem takim olejkiem przeciwgrzybicznym od kolegi Pawła Mrowcy. Więc myślimy, że, że to będzie fajnie działać. Mamy też teraz taki okres wilgoci, więc uważam, że trzeba ich też przed grzybem zabezpieczyć. Ostatnio były też badania z firmy Koby wykonywane. Gdzieś tam minimalnie ten grzyb się pojawił. Więc na razie takimi środkami ziołowymi ostro walczymy, a zobaczymy, jeżeli zajdzie taka potrzeba, żeby zrobić kurację antybiotykową, to zrobimy. Na razie widzimy, że to chyba wystarczy, aczkolwiek na pewno to później zweryfikuje już Tomek, badając, jak, jak się okaże, że jeszcze gdzieś tam coś, ten grzyb się nam pokaże, to, to, to niestety nie będzie to możliwości uniknięcia, musi, muszą przejść antybiotykoterapię. Na razie, tak jak mówię, cały czas walczymy na tych ziółkach. Oczywiście robimy też kuracje antybiotykowe na żółty guzek już była, czyli my to zawsze robimy po dziesięciu dniach od zaszczepienia. Ja przynajmniej to mam tak u siebie wypraktykowane i tak to robię. Zawsze ten gołąb już po dziesięciu dniach ta szczepionka już dość intensywnie zaczyna się, że tak powiem, wgryzać w organizm gołębia i jest wtedy osłabiony, więc w pierwszej kolejności zawsze trichomonady atakują osłabionego gołębia, więc, więc taką kurację robimy, powiem szczerze, w ciemno troszkę, ale, ale robimy ją.
Wszystkim gołębiom. Zresztą robimy to środkiem firmy Belgica Desert. Środek nazywa się B S. On też bardzo dobrze wzmaga apetyt. Myślę, że, że jest to potrzebne. No, lata doświadczeń nam to pokazały, że jednak trzeba to zrobić. Dobrze, chyba, chyba tyle. Pokażemy jeszcze później ten ostatni boks, najmłodsze gołębie, które się tam, że tak powiem, przyjmujemy jeszcze w tym tygodniu, kończymy przyjmowanie, pokażemy, jak one się tam mają. Więc tyle, żegnamy kolegów. No i teraz przygotowujemy karmę do ostatniego boksu, znaczy do pierwszego, bo ja sobie numeruję jeden, dwa, trzy, cztery w tamtą stronę i w tej jedynce znajdują się w tym momencie te najmłodsze gołębie, które zostały przyjęte niedawno. Dla nich właśnie przygotujemy taką mocniejszą karmę, też oczywiście mocno białkową, tej lekkostrawnej karmy już mniej, ale gdzieś około czterdzieści procent jest to super dietka, czyli bardzo dużo tych drobnych nasion. Ta beka i dosłownie na to większe pół wiadra dostaje jeden taki pojemnik jęczmienia i tyle. Taką karmę przygotowujemy. Później jak, że tak powiem, zjedzą i wszystko i są jeszcze głodne, to dosypujemy wtedy właśnie tej lekkostrawnej ze super dietką, tak żeby wszystkie gołębie pojadły sobie do syta. Oczywiście też lekko wilżymy olejkiem, w tym momencie tym właśnie takim olejkiem na przeciwgrzybicznym. No i taką zmieszaną karmę będziemy zaraz im podawać i pokażemy zaraz kolegom. Bo ten olejek może pokażę, to jest takie coś, takie to jest takie dosyć rzadkie, że tak powiem, firmy Mrowca. Tego dajemy dosłownie taką łyżkę na kilogram karmy. W tym momencie mam tu pięć kilogramów karmy. O, widzicie, takie lekko oleiste to jest. Dwie, trzy, to też oczywiście nie takie okopiste. Cztery i pięć łyżek. Ja taką łyżkę stołową na kilo karmy tego olejku. To bardzo fajnie zjadają. A jak to działa, to tak jak mówię, polecił mi to kolega Paweł, mówi, że super sprawa. Mamy później jak przyjedzie Tomek, sprawdzimy, zobaczymy, czy faktycznie to tak działa. Super. Trochę weźmiemy, że tak powiem, produkty Mrowca pod lupę. A zapach ma bardzo intensywny.
Taka dosłownie lekko zwilżona jest karma, także one ją fajnie zjadają. Myślę, że trochę zapach im przeszkadza, ale mimo wszystko jeść się chce i jedzą. Myślę, że tu już nie będziemy jeszcze dodatkowo uprzykrzać to jakimiś kolejnymi ziołami, bo takie podamy. Tu już widzimy gołąbki w boksach praktycznie już siadają, obierają regały, bo już pojadły. Jak widzimy, zjedzone jest ładnie wszystko. Widać w karmikach zostaje taki tylko pyłek po, po tych właśnie ziółkach. Przejdziemy teraz tutaj. Podobna sytuacja, też musimy przymknąć tą roletę. Wiadomo, tutaj część gołębi idzie do karmy, część nie. Te świeże jeszcze nie wiedzą, o co chodzi, więc się uczą. Ale tak jak mówię, tutaj raczej karma siedzi w karmikach, tak żeby sobie dobrze wszystkie pojadły. Dosypujemy i na pewno żaden tu, że tak powiem, głodem nie przymiera. Gorszy problem jest, jak hodowcy właśnie wysyłają gołębie i gołębie nie umieją czasem pić, jeść. To są większe z tym, że tak powiem, problemy. No ale cóż, no, różni są ludzie, więc tak to wygląda. Może kolegę kamerzystę przeprosimy do tyłu, bo ja muszę gołąbeczki.
No, w dniu dzisiejszym akurat to karmienie odbywa się troszkę później, ponieważ mieliśmy koszowanie gołębi na lot w oddziale. Normalnie to gołębie jedzą o godzinie gdzieś siedemnastej po południu. Właśnie karmienie wykonuje tutaj nasz pracownik, kolega Karol, ale w weekendy ja sam osobiście doglądam stada. Jak widzimy, fajnie dosyć jedzą. Kilka tych młodszych widzę, bo dzisiaj też były dowiezione, więc pewnie one jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. Jeszcze w tym tygodniu mamy tam kilka takich spóźnialskich drużyn. Myślę, że do, że do końca tygodnia już tych spóźnialskich wszystkich poprzyjmujemy, także tak jak mówiłem, rozpoczniemy czipowanie, żeby już takie powiedzmy dwa tygodnie hodowcom zostały na ewentualne wymianki. No miejmy nadzieję, że tych gołębi, które odleciały, będzie jak najmniej. Tu też zostało kilka usuniętych, ale to hodowców poinformujemy yy, telefonicznie. Obrączki zostaną odesłane. To było niestety kilka takich gołębi, które prosto z paczki no nie mogły trafić na gołębnik. No ale cóż, no tak się czasem też zdarza. Było też kilka gołębi, dokładnie trzy sztuki, które po otwarciu z paczki zostały wpuszczone na gołębnik i też no, coś im się stało, jakiś zawał czy coś. Dosłownie po godzinie czasu leżały na plecach. No takie rzeczy zdarzają się na taką ilość gołębi. Różnie to bywa, ale ogólnie na dzień dzisiejszy oceniam stan, uważam na dobry. Stada, jak widać, można tu pokazać kamerką kał, wszystko. Także tu widać, no, myślę, że myślę, że jest ok. Oby tak dalej. Myślę, że tyle na dziś. No tak, tak wygląda, że tak powiem, karmienie. Tutaj jeszcze zobaczymy. O, widzimy gołąbki pojadły, piją sobie. Jak widać, tu wszystkie sobie chodzą, gdzie im pasuje, po każdym boksie.
I tak są już przygotowywane do lotu. W czasie lotów, tak jak mówiłem, te troje drzwi są zablokowane lub zdemontowane, żeby po prostu gołębie mogły sobie przemieszczać się w dowolne miejsce i pobierać wodę czy pokarm z dowolnego karmika. Także tak to wygląda. Myślę, że tyle. Chcieliśmy to kolegom właśnie pokazać, jak to u nas jest, żeby ta transparentność była naprawdę na wysokim poziomie. Już widzimy, jak gołąbeczki praktycznie zjadły wszystko. Kilka gołębi jeszcze gdzieś tam koło karmika coś tam wyszukuje. Resztę już sobie poobejmowały stoiska na regałach. Jak widać tu fajnie. O, widzimy, jak gołąbki latają, wykonują fikołeczki. No kończ. O, dobry lot. Myślę, że na tym kończymy relację. Żegnamy się z kolegami. Pozdrawiamy wszystkich. No i życzymy powodzenia. Myślę, że tu jeszcze ja w miarę możliwości, jak nam czas pozwoli, będziemy nagrywać filmiki. Pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.